Wyobrażasz sobie idealne życie ze szczeniakiem. Słodkie zdjęcia, wspólne spacery, tulenie na kanapie, ale kilka dni po adopcji rzeczywistość zaczyna wyglądać zupełnie inaczej. Brak snu, frustracja, przytłoczenie. Zaczynasz się zastanawiać, czy to była dobra decyzja? Spokojnie, nie jesteś sam. To, co czujesz, to prawdopodobnie puppy blues. Zjawisko, o którym mało kto mówi, ale które dotyka ogromnej liczby nowych opiekunów psów. W tym filmie powiemy, czym jest puppy blues, skąd się bierze i, co najważniejsze, jak sobie z nim poradzić. Jeśli właśnie przeżywasz trudne początki ze swoim psiakiem, ten odcinek jest dla ciebie. Definicja i mechanizm zjawiska. Puppy blues to stan emocjonalny charakteryzujący się uczuciem przytłoczenia, zmęczenia, a nawet żalu po adopcji szczeniaka. Podobnie jak w przypadku baby blues doświadczanego przez nowych rodziców, puppy blues wynika z nagłej zmiany stylu życia i konieczności dostosowania się do nowych obowiązków. Zjawisko to jest całkowicie naturalne i najczęściej przejściowe, choć rzadko się o nim mówi. Przyczyny puppy blues są wieloczynnikowe. Przede wszystkim opieka nad szczeniakiem wymaga znacznie więcej zaangażowania niż większość ludzi początkowo zakłada. Szczeniaki potrzebują stałej uwagi, regularnych posiłków, częstych spacerów i intensywnej socjalizacji. Dodatkowo zaburzenia snu spowodowane nocnym szczekaniem, wyciami czy potrzebą wyprowadzania psa mogą prowadzić do chronicznego zmęczenia u opiekunów. Ważnym czynnikiem jest również dysonans między wyidealizowanym wyobrażeniem o posiadaniu psa a codzienną rzeczywistością. Media społecznościowe często pokazują jedynie pozytywne aspekty życia ze zwierzęciem, pomijając wyzwania takie jak problemy behawioralne, koszty czy ograniczenia w stylu życia, które nagle się pojawiają. Objawy, które powinny zwrócić uwagę, symptomy puppy blues mogą manifestować się na różne sposoby. Emocjonalnie możesz doświadczać uczucia przytłoczenia, niepokoju, rozdrażnienia czy przygnębienia. Częste są również myśli typu czy podjąłem, podjęłam właściwą decyzję lub nie nadaję się do opieki nad psem. Fizycznie opiekunowie mogą zauważyć u siebie chroniczne zmęczenie, problemy ze snem, a nawet spadek odporności. Wiele osób cierpiących na puppy blues doświadcza intensywnego poczucia winy. Czują się one winne zarówno tego, że rozważają oddanie psa, jak i tego, że nie cieszą się tak bardzo, jak się spodziewały.
Ta wewnętrzna walka często prowadzi do jeszcze większego stresu i niepokoju, tworząc błędne koło negatywnych emocji. Jak rozpoznać puppy blues i odróżnić je od innych problemów? Charakterystyczne oznaki. Puppy blues ma swoją specyficzną dynamikę czasową. Najczęściej pojawia się w ciągu pierwszych kilku dni lub tygodni po przybyciu szczeniaka do domu. Początkowa radość i ekscytacja stopniowo ustępują miejsca uczuciu przytłoczenia i zmęczenia. W przeciwieństwie do klinicznej depresji, puppy blues jest zazwyczaj przejściowy i mija wraz z adaptacją do nowej sytuacji oraz dorastaniem szczeniaka. Typowe oznaki obejmują nagłe wahania nastroju. Od momentów czystej radości, gdy szczeniak robi coś uroczego, po głęboką frustrację, gdy po raz kolejny budzi cię w nocy lub niszczy ulubione buty. Charakterystyczne jest również odczuwanie ambiwalentnych uczuć wobec psa, jednoczesnej miłości i irytacji. Ważne jest rozpoznanie, że te uczucia są normalne i nie oznaczają, że jesteś złym opiekunem. Większość nowych właścicieli szczeniąt doświadcza podobnych emocji, ale rzadko się do nich przyznaje z obawy przed osądem. Czynniki ryzyka. Pewne okoliczności mogą zwiększać prawdopodobieństwo wystąpienia puppy blues. Należą do nich brak wcześniejszego doświadczenia z psami, adopcja szczególnie energicznego lub wymagającego szczeniaka, niewystarczające wsparcie społeczne i pomoc w opiece, wcześniejsze problemy z lękiem lub depresją, nierealistyczne oczekiwania dotyczące życia ze szczeniakiem, znaczące zmiany życiowe, występujące równocześnie, na przykład przeprowadzka, nowa praca. Strategie radzenia sobie z puppy blues, praktyczne porady na trudne dni. Kluczem do przezwyciężenia puppy blues jest połączenie praktycznych strategii z odpowiednim nastawieniem mentalnym. Przede wszystkim stwórz jasną rutynę dla szczeniaka. Psy są zwierzętami, które dobrze reagują na przewidywalność. Regularne pory karmienia, spacerów i snu pomogą zarówno szczeniakowi, jak i tobie. Nie bój się prosić o pomoc. Zaangażuj rodzinę, przyjaciół czy sąsiadów w opiekę nad szczeniakiem, nawet na krótkie okresy. Te chwile wytchnienia są niezbędne dla twojego dobrostanu psychicznego. Rozważ również profesjonalną pomoc, taką jak dog walker czy przedszkole dla psów, gdy twój szczeniak nieco podrośnie. Inwestycja w odpowiednie szkolenie szczeniaka zwróci się wielokrotnie. Dobrze wyszkolony pies jest łatwiejszy w opiece, co zmniejsza poziom stresu opiekuna. Zacznij od podstawowych komend i stopniowo wprowadzaj bardziej zaawansowane polecenia. Dbanie o siebie jako priorytet. Pamiętaj, że nie możesz dobrze zaopiekować się swoim szczeniakiem, jeśli sam sama jesteś wyczerpany, a zadbaj o swoje podstawowe potrzeby, sen, regularne posiłki i aktywność fizyczną.
Wykorzystuj czas, gdy szczeniak śpi, na regenerację. Krótka drzemka może zdziałać cuda dla twojego samopoczucia. Zachowaj perspektywę długoterminową. Szczeniaki dorastają bardzo szybko, a najbardziej wymagający okres trwa zwykle kilka miesięcy. To, co teraz wydaje się przytłaczające, wkrótce stanie się jedynie odległym wspomnieniem. Ważne jest również, aby dać sobie przestrzeń na odczuwanie wszystkich emocji bez osądzania. Frustracja, zmęczenie czy chwilowy żal nie czynią z ciebie złego opiekuna, świadczą jedynie o tym, że jesteś człowiekiem mierzącym się z wyzwaniem. Kiedy szukać profesjonalnej pomocy? Granica między puppy blues a poważniejszymi problemami. Choć puppy blues jest zwykle przejściowym stanem, czasami może być sygnałem głębszych problemów. Jeżeli objawy utrzymują się przez dłuższy czas, ponad miesiąc, nasilają się zamiast słabnąć lub znacząco utrudniają codzienne funkcjonowanie, warto rozważyć konsultację ze specjalistą zdrowia psychicznego. Szczególnie niepokojące sygnały obejmują myśli o skrzywdzeniu siebie lub psa, całkowitą niezdolność do odczuwania przyjemności, izolację społeczną czy nadużywanie substancji jako sposób radzenia sobie ze stresem. W takich przypadkach nie zwlekaj z szukaniem pomocy. Wczesna interwencja jest kluczowa. Dostępne formy wsparcia. Oprócz tradycyjnej terapii warto rozważyć dołączenie do grup wsparcia dla właścicieli szczeniąt, zarówno online, jak i w lokalnej społeczności. Dzielenie się doświadczeniami z osobami w podobnej sytuacji może przynieść ulgę i praktyczne rozwiązania. Konsultacja z behawiorystą psów może również przynieść korzyści, szczególnie jeśli puppy blues jest nasilany przez problemy behawioralne szczeniaka. Profesjonalista pomoże opracować strategię radzenia sobie z trudnymi zachowaniami, co zmniejszy poziom stresu zarówno u ciebie, jak i u twojego psa. Budowanie zdrowej relacji mimo trudnych początków. Jak trudne początki mogą prowadzić do silnej więzi. Paradoksalnie przejście przez puppy blues może ostatecznie wzmocnić więź między tobą a twoim psem. Wspólne pokonywanie wyzwań buduje głębszą relację opartą na zaufaniu i wzajemnym zrozumieniu. Wielu opiekunów zauważa, że po przejściu przez najtrudniejszy okres ich przywiązanie do psa jest silniejsze niż gdyby wszystko od początku przebiegało gładko. Warto dokumentować postępy, zarówno w zachowaniu szczeniaka, jak i w twoim własnym samopoczuciu. Zapisuj małe zwycięstwa i momentami przeglądaj wcześniejsze notatki, aby zobaczyć, jak daleko zaszliście. Ta perspektywa pomoże ci docenić wspólną drogę i dostrzec, że trudności były tylko tymczasowe.
Realistyczne oczekiwania na przyszłość. Życie z psem to ciągła podróż pełna wzlotów i upadków. Nawet po przezwyciężeniu puppy blues pojawią się nowe wyzwania związane z różnymi etapami życia psa. Kluczem jest wypracowanie zdrowego podejścia opartego na realistycznych oczekiwaniach i skutecznych strategiach radzenia sobie ze stresem. Pamiętaj, że bycie idealnym opiekunem nie jest możliwe ani konieczne. Twój pies nie oczekuje perfekcji, potrzebuje jedynie twojej miłości, cierpliwości i konsekwencji. Z czasem wypracujecie wspólny rytm, który będzie satysfakcjonujący dla was obojga. Puppy blues może być trudnym doświadczeniem, ale jest również normalną częścią adaptacji do życia z nowym szczeniakiem. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tych uczuciach i że z odpowiednimi strategiami oraz wsparciem ten stan minie. Za kilka miesięcy prawdopodobnie będziesz patrzeć wstecz i zastanawiać się, jak mogłeś kiedykolwiek wątpić w swoją decyzję o adopcji. Budowanie zdrowej relacji z psem to maraton, nie sprint. Bądź cierpliwy zarówno wobec swojego szczeniaka, jak i wobec siebie. Z każdym dniem będzie łatwiej, a radość płynąca z waszej więzi wielokrotnie wynagrodzi początkowe trudności. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Psia Akademia i daj znać w komentarzu, jak wyglądały twoje pierwsze tygodnie ze szczeniakiem. Widzimy się w kolejnym filmie.